Kiedy miałem 14 lat, rodzice wyrzucili mnie z domu. Nie mam ochoty tłumaczyć, co doprowadziło do kłótni, która zakończyła naszą relację. Przez jakiś czas krążyłem między domami różnych znajomych, aż skończyły mi się miejsca, do których mogłem się udać. Wiedziałem, że jeśli nie skontaktuję się z rodziną, w końcu wyląduję na ulicy. Mimo to, z uporem się nie zgadzałem. Kiedy ostatni znajomy powiedział, że nie mogę zostać na noc, zostałem sam. Bez miejsca, do którego mógłbym się udać, mając tylko kilka dolarów w kieszeni. Innym problemem było to, że zrobiło się nienaturalnie zimno. Jeszcze przed zapadnięciem zmroku widziałem już swój oddech. Szczęśliwie udało mi się znaleźć zrujnowany budynek, do którego mogłem się włamać i schronić przed wiatrem. W głowie przeleciało mi mnóstwo pomysłów, co mogę zrobić. Pomyślałem, że jeśli wytrzymam noc na dworze, następnego dnia mogę pójść do szkoły. Niezbyt przykładałem się do nauki, ale przynajmniej mogłem się tam ogrzać i podbierać resztki jedzenia. Tak zazwyczaj udawało mi się coś zjeść w ciągu dnia. Na stacji benzynowej dawali za darmo gorącą wodę. Jeśli udałoby mi się zebrać wystarczająco drobnych, miska zupki instant na kolację mogłaby mnie trochę ogrzać. Nie mając nic innego do roboty, skuliłem się na ziemi, używając plecaka jako poduszki, żeby zasnąć. Ten sposób, by wykorzystywać szkołę jako źródło ciepła i trochę jedzenia, działał przez kilka dni. Mogłem tam korzystać z prysznica, a jeden znajomy pozwolił mi przyjść do niego, żeby wyprać te kilka ubrań, które miałem. Jego rodzice byli surowi co do odwiedzin, więc musiałem wychodzić, zanim wrócili do domu, co oznaczało, że nie mogłem u niego nocować.
Mimo wszystko był na tyle miły, że ryzykował gniew rodziców, żebym mógł mieć czystą bieliznę. Ogólnie rzecz biorąc, dzieciaki w mojej szkole były całkiem w porządku. A może to tylko ci, z którymi się trzymałem. Wszyscy mieliśmy w jakiś sposób trudne życie domowe, więc trzymaliśmy się razem i pomagaliśmy sobie, jeśli tylko mogliśmy. Nie mogliśmy nic zmienić w naszych rodzinach, ale przynajmniej zadbaliśmy o to, żeby nasi przyjaciele mieli co jeść. Błagali mnie, żebym wrócił do domu. Odmawiałem, myśląc, że jakoś sobie radzę. Byli dla mnie wsparciem, a stary, rozwalający się budynek nie był taki zły, dopóki nie znalazłbym czegoś lepszego. Moi znajomi ciągle przypominali mi, że inni ludzie na ulicy mogą widzieć we mnie łatwy cel. Mogłem zostać okradziony, zamordowany albo sprzedany do handlu ludźmi i nikt nie byłby w stanie mi pomóc. Bycie dzieckiem ulicy było niebezpieczne na wiele sposobów. Mimo to wciąż nie chciałem wrócić do domu. Problem pojawił się, gdy temperatura spadła poniżej zera. Jeden z przyjaciół dał mi kurtkę, która była na niego za mała. Inni dali mi dodatkowe pary skarpetek, a ktoś znalazł stare rękawiczki, których już nie używał. Mimo wszystko to nie wystarczyło. Kiedy dotarłem do starego budynku, żeby przygotować się na noc, zastanawiałem się, czy dam radę przetrwać. Słońce jeszcze nie zaszło, a ja już dygotałem z zimna, ubrany we wszystkie rzeczy, jakie miałem. Położyłem małą kurtkę na ziemi, bo słyszałem, że lepiej spać na czymś niż bezpośrednio na podłodze. Przeraźliwy wiatr hulał na zewnątrz, a ja skulony w swoich warstwach ubrań zastanawiałem się, co dalej. Było kilka miejsc, w którym mogłem się schować. Problem polegał na tym, że inni ludzie też o nich wiedzieli. Nieraz spotkałem groźnych ludzi, którzy byli w podobnej sytuacji co ja. Prawie czułem się źle, że nie czułem się komfortowo w ich towarzystwie, bo mieli swoje problemy, których nie potrafili kontrolować. Ale wiedziałem też, że gdybym próbował spędzać czas w cieplejszych miejscach razem z innymi bezdomnymi, miałbym z nimi problemy. Istniała też szansa, że ktoś naprawdę przyjąłby się dzieckiem na ulicy i wezwał policję. Drżałem, ale zostałem tam, gdzie byłem, myśląc, że lepiej będzie zamarznąć, niż zostać dźgniętym za buty, albo zostać zmuszonym do powrotu do domu.
Widziałem każdą chmurkę oddechu. Nos bolał mnie od zimna, a moje palce u rąk i nóg nie chciały się rozgrzać. Zastanawiałem się, dlaczego śpię na zimnej ziemi. Poczułem ucisk w klatce piersiowej. Byłem zły na rodziców za stworzenie domu, w którym czułem się tak niechciany. Wydawało się, że śmierć z powodu hipotermii była lepsza niż życie z nimi. Próbowałem być dobrym dzieckiem, ale poddałem się, gdy wszystko, co robiłem, nie miało dla nich znaczenia. Jeśli karali mnie za nic, to równie dobrze mogłem robić, co chciałem. I tak właśnie skończyłem. Całe moje ciało bolało od drżenia, ale nie mogłem przestać. Nawet gdybym chciał wezwać na siebie policję, żeby tylko być gdzieś w ciepłym miejscu. Byłem za słaby, by wstać, po zaledwie godzinie na twardej ziemi. Wydaje mi się jednak, że nie chodziło tylko o tę godzinę. To był tydzień spania na zewnątrz i braku regularnych posiłków. Wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, jak bolesne może być zimno. Klatka piersiowa bolała mnie od drżenia. Płuca bolały od zimnego powietrza, a palce u nóg wydawały się, jakby miały odpaść. Pragnąłem tylko gorącego posiłku i ciepłego łóżka. Łzy zaczęły napływać mi do oczu, ale powstrzymałem je, wiedząc, że wilgoć na twarzy tylko sprawi, że będzie mi jeszcze zimniej. Właśnie gdy zaczynałem zasypiać, przekonany, że już się nie obudzę, usłyszałem coś. Odbiło się echem przez ciemny, zimny budynek. Dźwięk stukania. Szukałem w pamięci, skąd mogłem znać ten dźwięk. Stawał się coraz głośniejszy. Było tak ciemno, że nie widziałem, co go powoduje, a byłem zbyt słaby, by choćby usiąść. Byłem przerażony na śmierć, a mimo to moje oczy nie chciały się otworzyć, gdy dźwięk się zbliżał i zbliżał. Nagle poczułem podmuch gorącego powietrza na twarzy. Coś w moim mózgu kliknęło, gdy zrozumiałem, że te dźwięki przypominały stukot psich pazurów na twardej powierzchni. Chciałem otworzyć oczy, żeby zobaczyć, jakie zwierzę przede mną stoi, ale moje ciało po prostu się poddało. Zemdlałem całkowicie bezbronny. Obudziłem się chwilę później, czując, jakby coś mnie przygniatało. Poczułem dziwny zapach, gdy moje oczy zaczęły się otwierać, ale nie widziałem nic poza ciemnością. Z jakiegoś powodu było mi ciepło, wręcz gorąco.
Próbowałem uwolnić rękę, która była przygnieciona pod moim ciałem. Gdy udało mi się ją poruszyć, poczułem coś szorstkiego. Otaczała mnie tekstura przypominająca futro. Wtedy zdałem sobie sprawę, że jakieś zwierzę siedzi na mnie lub zawinęło się wokół mojego małego ciała. Nie znałem żadnych dzikich zwierząt, które byłyby tak duże. Ogarnęła mnie panika. Jeśli to był niedźwiedź albo wielki kot, który uciekł z zoo lub od prywatnego kolekcjonera, byłem skończony. Gdy tylko się obudzi, zostanę rozszarpany, kiedy zrozumie, że jestem smaczną przekąską. Ale dlaczego w ogóle się wokół mnie zawinęło? Czyżby było mu zimno i używał mnie do ogrzania się? Wciąż byłem słaby i zmęczony. Ucisk za oczami wskazywał na chorobę. Wkrótce znowu odpłynąłem, słuchając miarowego oddechu stworzenia, które trzymało mnie jako zakładnika. Kiedy znów się obudziłem, zimno ponownie opanowało moje ciało. Twarz miałem rozpaloną, a gardło bolało. Nie mogłem usiąść, bo od razu dostawałem zawrotów głowy i musiałem z powrotem się położyć. Silne kaszle wstrząsnęły moją klatką piersiową. To był problem. Poza tym, że byłem chory i wciąż wystawiony na trudne warunki pogodowe, hałasowanie było niebezpieczne, gdy byłem sam. Cały czas, który spędziłem w budynku, pozostawałem cicho. Tym razem liczyłem na to, że znajdzie mnie ochroniarz. Przynajmniej wtedy może dostałbym jakąś pomoc, zanim zostanę odesłany z powrotem do domu. Nie mogłem ruszyć się tego dnia. Dreszcze gorączki wstrząsały moim ciałem aż do kości. Miałem trochę wody, ale nawet jej nie byłem w stanie utrzymać. Gdybym tylko mógł się ruszyć i znaleźć telefon na monetę, żeby zadzwonić po pomoc. Ale byłem zbyt chory, by cokolwiek zrobić. Leżałem na podłodze, przysypiając co chwilę przez cały dzień. Zauważyłem coś w cemencie, czego wcześniej tam nie było. Głębokie rysy na podłodze, tuż przed miejscem, gdzie leżałem. Wyglądały jak ogromne ślady pazurów. Gdy słońce zaczęło zachodzić, a temperatura spadać, znów usłyszałem stukot. Byłem zbyt przerażony, żeby otworzyć oczy, mimo że nie spałem. Udając sen, stworzenie z poprzedniej nocy owinęło się szorstko wokół mojego chorego ciała. Mogłem tylko stwierdzić, że było ogromne i miało ciemne, długie futro.
Żadne znane mi zwierzę nie pasowało do tego opisu. Może to były halucynacje wywołane gorączką. Było przerażające, ale przynajmniej było mi ciepło. Znowu, gdy się obudziłem, tajemnicze stworzenie zniknęło, zostawiając więcej śladów pazurów. Czułem się na tyle dobrze, by się ruszyć i spakowałem się tak szybko, jak pozwalało mi na to ciało w świetle poranka. Wtedy właśnie zostałem odkryty. Para mężczyzn ubranych w warstwy szmat weszła przez te same zepsute drzwi, które znalazłem wcześniej. Jeszcze się nie poruszyli. Patrzyli na mnie, próbując ocenić, co powinni zrobić w zależności od moich działań. Chcieli albo mojego miejsca, albo czegoś, czego nie mogłem im dać. Rozejrzałem się, szukając innej drogi ucieczki. Pomyślałem, że budynek miał być biurem, którego nigdy nie dokończono. Byłem na drugim piętrze. Każde okno było wybite lub nigdy nie zamontowane. Skok może mnie nie zabiłby. Jedyna droga schodami prowadziła obok dwóch mężczyzn, próbujących się ukryć. Przygotowałem się do ucieczki przez okno, gdy oni wybiegli pierwsi. Zrobiłem tylko kilka kroków, gdy poczułem, że ktoś chwyta mnie za plecak, powalając na ziemię. Krzyczałem, próbując odczepić ich ręce, gdy szarpali za moje ubranie, próbując zdobyć cokolwiek. W słabym świetle błysnął nóż, a ja nadal walczyłem, próbując się uwolnić. Obaj cuchnęli. Mieszanka zapachu i wciąż trwająca choroba powodowały, że dusiłem się między krzykami. Nie byli dobrze odżywieni, ale z łatwością mogli obezwładnić nastolatka. Miałem umrzeć albo gorzej. Powinienem był, gdyby nie to, co ogrzewało mnie przez ostatnie dwie noce. Mężczyzna trzymający nóż nagle stracił głowę. Krew trysnęła, zmuszając mnie i mojego napastnika do zatrzymania się, patrząc szeroko otwartymi oczami ze strachu. Ciało upadło na ziemię z obrzydliwym odgłosem. Drugi mężczyzna cofnął się, próbując zrozumieć, co się właśnie stało i skąd nadszedł atak. Zamarłem w miejscu ze strachu i szoku, gdy krew zbierała się na podłodze obok mojej głowy. Krzyk sprawił, że w końcu usiadłem.
Ciemne stworzenie prawie przypominające kształtem wilka pojawiło się w pomieszczeniu. Prawie sięgało sufitu i gdyby uniosło głowę, nie zmieściłoby się. Nie widziałem żadnych oczu ani rysów twarzy. Futro było tak ciemne, jakby pochłaniało cały kolor i światło. Krzyk mężczyzny przyciągnął uwagę bestii. Obrót bezkształtnej głowy w kierunku dźwięku niemal sprawił, że zemdlałem ze strachu. Zamiast szybko wykończyć drugą osobę, tak jak pierwszą, stworzenie powoli się zabrało do dzieła. Najpierw jednym machnięciem pazura przecięło mu twarz, potem kolejnym klatkę piersiową. Mężczyzna próbował uciec, ale każde jego podejście było blokowane. Coraz więcej ran pojawiało się, rozpryskując krew po całym pomieszczeniu. W końcu potwór okazał odrobinę litości, przygniatając swoją ofiarę wielką, pazurzastą łapą i rozrywając mu brzuch dużymi szczękami, które wyłoniły się z pomiędzy ciemnego futra. Dźwięki miażdżonych kości i rozdzieranych organów przyprawiły mnie o mdłości. Zwymiotowałem żółcią, nie mogąc się powstrzymać. Jakaś część mojego umysłu krzyczała, że muszę stamtąd uciekać, póki stworzenie było zajęte. Uratowało mi życie dwa razy, może nawet trzy. Nie zamarzłem ani nie zostałem zamordowany przez tych dwóch, ale nie czułem, że to monstrum jest po mojej stronie. Raczej mnie wykorzystywało. Byłem przynętą. Będąc słabym, przyciągałem mężczyzn takich jak tamci. Po co zadowalać się jednym posiłkiem, skoro można go użyć, by przyciągnąć więcej? Gdyby uznało, że nie jestem wystarczająco dobrą przynętą, sam stałbym się obiadem. Gdy drzwi były zablokowane, zrobiłem jedyną rzecz, jaka przyszła mi do głowy. Chwyciłem plecak i rzuciłem się przez okno. Miałem rację. Nie zabiło mnie to, ale połamałem sobie kilka kości. Wstałem i utykałem do pobliskiej stacji benzynowej, będąc w takim szoku, że nie byłem do końca świadomy, jak bardzo jestem ranny. Pracownik wezwał karetkę, zanim straciłem przytomność. Próbowałem opowiedzieć o stworzeniu i o dwóch martwych mężczyznach. Policja nie znalazła żadnych śladów zabójstwa w budynku. Tylko ślady pazurów na podłodze i kurtkę, którą zostawiłem. Uznali, że zobaczyłem te ślady i miałem tak realistyczny majak wywołany gorączką, że wyskoczyłem przez okno. Moim rodzicom się dostało za to, że spałem na ulicy, chociaż nawet szkoła nic o tym nie wiedziała.
Mój przyjaciel powinien był coś powiedzieć, ale słyszał tyle strasznych historii o domach zastępczych, że nie chciał zgłaszać mojej sytuacji. Ostatecznie zamieszkałem z ciotką. Nie było idealnie, ale była o wiele lepsza niż moi rodzice, z którymi ledwo rozmawiam do dziś. Do tej pory nie wiem, co napotkałem. Prawie chciałbym mu podziękować za to, że mnie ocalił. Po tym doświadczeniu muszę przyznać, że najbardziej doceniam swoje łóżko. Nawet jeśli teraz większość nocy zajmują je dwa duże psy ciotki, przez co prawie nie mogę spać.